I tylko o to jedno ciebie proszę. Powiedz raz, ale szczerze, kiedy w końcu mnie stąd zabierzesz. Nie piszę tych wersów w trwodze. Boże, znasz mnie lepiej niż ktokolwiek na tym padole. Przepraszam, że w ciebie wątpię, ale dałem się wyprowadzić w pole po drodze i błądzę przez te wyboje. Daleko jestem, poza rodzinnym domem. Od dziecka mam z tym problem, podatność na głupotę, a szatan wodzi za nos mnie. Prawie czuję na karku jego zgniły oddech i do dziś pamiętam dzień, w którym w mroku przybrał widoczną dla oczu formę. Dopiero po latach zrozumiałem, że to nie było kino nocne ani swida po naćpaniu prochem. Piszę do ciebie wprost ten list, proszę, potraktuj go jak spowiedź, wiesz, na litości nie zależy mi. A mam nadzieję, że się z tobą pogodzę i złożę moje życie spierdolone nieprzytomnie, zanim spocznę w grobie albo wyżygam wątrobę. Rodzinie chcę dać powód do dumy i drugi oddech. Kajdany niewoli zrzucić, bo z piekłem mi nie po drodze. Byłem, liznałem, coś wiem, proszę, pomóż mi zawrócić, wyprowadź z mgły czarną owcę, pozwól mi złapać oddech. I tylko to jedno ciebie proszę, powiedz raz, ale szczerze, kiedy mnie stąd zabierzesz? Misterny plan wytłumaczysz, dlaczego będąc dzieckiem zmuszony zostałem, żeby tańczyć z Lucyferem albo innym szatanem. Wierzę, że masz poważne cele, ale przepraszam, ponowię to pytanie, kiedy w końcu mnie stąd zabierzesz? Kiedy w końcu mnie stąd zabierzesz? Bo nie wiem, czy mam rację, Boże, ale Kościół nie jest dla mnie miejscem odkupienia ani sposobem, żebym miał pewność, że dotrze do ciebie moja spowiedź. Nie wierzę księżom, bo spora większość to kurwy dwulicowe, których nie obchodzi człowiek ani jego problem, a jego portfel. Byłem, widziałem, więcej tam nie dotrę. Nakazy, a zakazy, moralne drogowskazy, a rozgrzeszenie za drobne, wrzucone do tacy. Pingwiny nawet w dniu pogrzebu wyciągają łapy, krążąc slalomem między ławami po dukaty. Ta fałszywa czystość bez skazy na pokaz z nich bije, a w myślach gromada węży się im wije. Co rusz słychać, jak na jaw wypłynie, że znów któryś skurwysynek za dogmatami wiary kryje spazmy, śliniąc się i podniecając na pedofilię. Klik, klik, wyrok wydany, wykonany. Jak mam szukać tam prawdy i wiary, skoro to tylko budynek, a jesteś przeciwnikiem znoszenia ich dla twojej chwały?
Wiesz, że mdlałem w nim, zapewne znasz też i przyczynę. Przepraszam, przykro mi, że się odwróciłem i tyle rzeczy w życiu spierdoliłem, gubiąc sens, jeszcze zanim go znalazłem i wcieliłem w życie. A OSTR przywołał okruch ze wspomnień, co luźnym supłem wiąże się w odpowiedź, bo to, co na górze, atakuje najgłośniej.
I tylko o to jedno ciebie proszę, powiedz raz, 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 ale szczerze, kiedy w końcu mnie stąd zabierzesz? Misterny plan wytłumaczysz, dlaczego będąc dzieckiem zmuszony zostałem, żeby tańczyć z Lucyferem albo innym szatanem. Wierzę, że masz poważne cele, ale przepraszam, ponowię to pytanie, kiedy mnie stąd w końcu zabierzesz? I tylko o to jedno ciebie proszę, powiedz raz, ale szczerze, kiedy mnie stąd zabierzesz? Misterny plan wytłumaczysz, dlaczego będąc dzieckiem zmuszony zostałem, żeby tańczyć z Lucyferem albo innym szatanem. Wierzę, że masz poważne cele, ale przepraszam, ponowię to pytanie, kiedy w końcu mnie stąd zabierzesz? I tylko o to jedno ciebie proszę, powiedz raz, ale szczerze, kiedy mnie stąd zabierzesz? Misterny plan wytłumaczysz, dlaczego będąc dzieckiem zmuszony zostałem, żeby tańczyć z Lucyferem albo innym szatanem. Wierzę, że masz poważne cele, ale przepraszam, ponowię to pytanie, kiedy w końcu mnie stąd zabierzesz?